62-letni Antonius, emerytowany pracownik socjalny, pocałował czternastolatkę jakoś inaczej niż ona by chciała. Jakoś nieswojo. Czuła, że tak nie powinno być. Toni, bo takie przezwisko miał Antonius wśród lokalnej ludności, lubił towarzystwo dzieci. Klub dla dzieci, który założył w starej kaczkarni, cieszył się wielką popularnością wśród miejscowej, tej młodszej młodzieży. Toni zagwarantował im bilard, gry planszowe, komputerowe, ogniska, wycieczki, pikniki, ping-pongi i tak dalej, i tak dalej. Co tylko sobie dusza małego dziecka w małej wiosce zapragnie. Działo się to pod Jędrzejowem, w zasadzie niedaleko Sobkowa. W 1990 roku zaczęła się ta historia. To wtedy właśnie pojawił się tam owy Holender, Antonius L. Wykupił właśnie stare gospodarstwo, starą kaczkarnię i tam założył swój nowy dom. Przez 10 poprzednich lat wynajmował mieszkanie pod Kielcami. Z Polską zaś miał kontakty od początku lat 80., kiedy to przywoził do jeszcze komunistycznego kraju paczki z zachodu, ponieważ jego ojciec był z pochodzenia Polakiem. Był oczywiście miły. Łatwo było zobaczyć, że próbował się wkupić w łaski tutejszych, ale ze starszą młodzieżą się nie dogadywał. Robili mu oni problemy, zniszczyli trochę rzeczy, więc zakazał im on wstępu do jego klubu dzieci. Przez te 2 lata, kiedy otwarty był jego klub, miejsce to odwiedziło kilkadziesiąt dzieci w wieku od 5 do 15 lat. Powoli, acz nieubłaganie zaczęły wychodzić, no cóż, dziwne predyspozycje Toniego. Na przykład to, że bardzo lubił robić zdjęcia. Wszystkim i wszystkiemu, w tym nagim dzieciom. Nagim w basenie, młodzi chłopcy się kąpali, a tutejsi mówili, że przecież to normalne, że w lato dzieci biegają bez majtek. Toni wpadł też na pomysł noclegu dla dzieci w swoim klubie, na który jednak rodzice się nie zgodzili, co Toni bardzo ciężko przeżył. Ciężko mu było się z tym pogodzić. W końcu postanowił, że ten biznes nie za bardzo mu się opłaca no bo oprócz takich rozrywek, które wymieniłem wcześniej, zapewniał też dzieciom różnego rodzaju napoje i przekąski, to postanowił od każdego dziecka pobierać codziennie po złotówce. Później tłumaczył się przed policją, że właśnie ta opłata, wprowadzenie tej opłaty jednej złotówki zapewniła mu donos, który spowodował jego aresztowanie i powstanie na jego temat tych okropnych plotek, z którymi on nie miał nic wspólnego. Prawdą jest, że już przed feriami zimowymi roku 2002 psycholog w szkole ostrzegała dzieci, że raczej nie powinny się pojawiać w domu Holendra. Tuż przed końcem wakacji do szkoły zawitali policjanci z pogadanką typową dla tego okresu, przestrzegającą przed niebezpieczeństwami związanymi z odpoczynkiem, relaksem i ogólnie okresem wakacyjnym. Po tej pogadance jedna z dziewczyn, uczennic miejscowej szkoły, opowiedziała policjantom o tym, że była w klubie u Toniego łapana przez Toniego za pośladki. Policjanci oczywiście donieśli o tym komendzie wojewódzkiej i komendant wojewódzki w Kielcach założył specjalną grupę dochodzeniową, którą dowodziła kobieta, ponieważ miało to być delikatne i odpowiednie dla dzieci. Doszło do przesłuchań dzieci w Kielcach z obecnością psychologa przez policję i przesłuchania te poskutkowały nalotem na dom Holendra na początku lipca 2002 roku. W jego domu zabezpieczono zdjęcia i negatywy z nagimi dziećmi w dziwnych, niektórzy nawet mówią wyuzdanych pozach. Około 100 kaset VHS z filmami pornograficznymi, w tym niektóre z udziałem osób nieletnich, ale nie dzieci miejscowych, lecz zupełnie innych, obcych i nieznanych. Z zeznań dzieci wynika, że molestował on je poprzez dotykanie ich części intymnych, pośladków, brzucha i podbrzusza. Podejrzewano go również o przesyłanie zdjęć dzieci na zamówienie do Holandii czy ogólnie Zachodu. Prokuratura wystąpiła o areszt tymczasowy, jednakże sąd odrzucił ten pomysł i zastosował dozór policyjny, Holender miał oddać swój paszport i 2 razy w tygodniu zgłaszać się do miejscowej komendy w Jędrzejowie. W tej małej miejscowości pojawił się ogrom dziennikarzy, to naprawdę była sprawa na całą Polskę. Ci z was starsi możliwe, że pamiętają takie coś. I miejscowi ludzie w większości raczej bronią Toniego. Jak mówiłem, Toni był miły. Starszym stawiał po kielichu, młodym stawiał po soczku. Miejscowi mówili, cytuję, że to człowiek kulturalny, przyjemnie z nim przebywać, ma bogate zainteresowania. Poza tym ci mieszkańcy, którzy mieli dzieci, odczuwali po prostu straszliwy wstyd. Może teraz nie jest to aż tak widoczne i trochę się z tym rzeczywiście udało zawalczyć, no ale wtedy oczywiście to ofiara miała się wstydzić. To ofiara miała być zepsuta za to, że była ofiarą. Matka jednej z dziewczynek powiedziała tak: teraz człowiekowi nawet wstyd wyjść na drogę, bo ludzie zaraz myślą, że mi córkę molestował. Takiej mentalności trzeba się jak najszybciej pozbyć. W czasie przesłuchania Antonius L. zaszokował policjantów stwierdzeniem, że on dzieci kocha. Robił im rozebrane, w cudzysłowie, zdjęcia, aby były bardziej wyluzowane i otwarte. Oraz przyznał się, że owszem, robił dzieciom zdjęcia w basenie, w którym podnosiły one ręce, ale dla okazania, że są pełne siły. Być może uderzał dzieci w pośladki i całował w usta, ale bez podtekstów seksualnych. Nie wiedział, że takie zachowania są w Polsce zastrzeżone dla rodziców. Oczywiście, on nic nie wiedział. A to, żeby były bardziej wyluzowane dzieci, to wcale nie jest typowa technika pedofilów. W czerwcu 2003 roku Toni składa zażalenie na dozór policyjny i prosi o zwrot paszportu. Proces trwa znacznie dłużej niż powinien, gdyż Toni zmusza sąd do tego, by wszystkie dokumenty i akta tłumaczył mu na język niderlandzki, gdyż nagle Tommy nawet nie mógł normalnie z nikim porozmawiać, chociaż 12 lat już mieszkał w Polsce. Nagle zapomniał, jak się mówi po polsku, on nie potrafi mówić po polsku. I w sierpniu tego roku Holendra w Polsce już nie ma, bo sąd oddał mu ten paszport za poręczeniem 9000 złotych. Dlaczego? Gdyż nie miał on w Polsce możliwości rehabilitacji jego chorego kręgosłupa.
Sąd oddał mu paszport i pozwolił opuścić kraj, mimo tego, że dzieci zeznawały między innymi tak. Dzieci zeznawały, że podczas zabaw w klubie u Toniego Holender całował je w usta, brał na kolana, dziewczynkom dotykał piersi i pośladków. Dwóm chłopcom i dwóm dziewczynkom kazał zdjąć kąpielówki i fotografował nago w plastikowym ogrodowym basenie. Najbardziej wstrząsające są zeznania nastoletniego chłopca. Antonius L. poznał go w latach 90., kiedy mieszkał jeszcze w okolicach Morawicy. Nastolatek zeznał, że dostawał do picia kolę o dziwnym smaku. Chłopiec miał po niej bóle głowy. Kiedy kładł się spać, Holender przychodził do niego, rozbierał go i siebie, dotykał w intymne miejsca. Pewnego dnia chłopiec uciekł do łazienki. Antonius L. wszedł tam przez okno, złapał go i przyniósł znowu do łóżka. Jedną ręką dotykał jego narządów płciowych, w drugiej trzymał aparat fotograficzny i robił zdjęcia. Od listopada 1999 do lipca 2002 roku powtarzało się to 10 razy. A sąd go wypuszcza, bo Holender ma chory kręgosłup i nagle w Polsce nie może mieć rehabilitacji, musi ją mieć w Holandii. W czerwcu 2004 roku sąd w Jędrzejowie skazuje Antoniusa na 3,5 roku więzienia. Sąd apelacyjny stwierdza, że to nie są zdjęcia pornograficzne jednak. Ja widziałem te zdjęcia. One są zdjęciami pornograficznymi. Jedno z nich, te, które policja udostępniła, między innymi na początku, przedstawia trzech chłopców, jednego w majtkach, dwóch bez majtek. Oni są w moim wieku, w sensie tak mniej więcej ja byłem w ich wieku w tamtym okresie dokładnie. I widać dosłownie, że ten starszy z nich, tak o rok starszy chłopak, bo znacznie wyższy, ten, który ma majtki, wstydzi się tego zdjęcia. Dlaczego się wstydzi? No bo było ono niemoralne i on to już wie. Młodsze dzieci jeszcze tego nie wiedzą. Ci dwaj młodsi chłopcy tylko pozują rzeczywiście całkowicie nadzy. W dość rzeczywiście wyuzdany sposób. No nie wiadomo, czy Toni ich zachęcał, żeby przybrali taką pozę, czy sami po prostu w trakcie zabawy tak przybrali, a Toni tylko wykorzystał okazję dla jego chorych fantazji. Jego i jego kolegów z zachodu, bo wiemy, że przynajmniej dwóch obcych, nieznanych mężczyzn odwiedzało go parokrotnie w jego domu pod Sobkowem. I sąd apelacyjny, a dokładnie sędzia Józefa Glazer-Socha, stwierdza, że podobne zdjęcia można znaleźć w albumach rodzinnych. I tak, można je znaleźć w albumach rodzinnych, ale to są zdjęcia twoich własnych dzieci, nie obcych. Nie zupełnie obcych, którymi ty się tylko opiekujesz, kiedy oni przychodzą do twojego klubu i się bawią na basenie, a ty robisz im nagle zdjęcia. Sędzia mówi, że wszystkie wątpliwości muszą być rozstrzygane na korzyść oskarżonego. Stwierdziła jednak, że do molestowania rzeczywiście doszło, ale Nie były to drastyczne przypadki. Tak sędzia to argumentuje. Więc kara była za wysoka. I oficjalnie za molestowanie czwórki nieletnich osób Antonius L. dostał 1,5 roku więzienia. Wyrok się uprawomocnił, tylko to nic nie znaczyło, bo Holandia nie zgodziła się na ekstradycję osoby ponad 60-letniej. Nie zgodzili się także na to, by to u nich odsiedział wyrok i odpowiedzieli na to oficjalnie w listopadzie 2006 roku i powiedzieli, że Holandia nie uznaje wyroków wydanych pod nieobecność oskarżonego. Co to w ogóle ma znaczyć? To wygląda jak wielka luka w prawie holenderskim tak naprawdę. Mam nadzieję, że już ją załatali. No to w takim razie w kwietniu 2008 roku sąd wydał europejski nakaz aresztowania i nic. Holendrowie nawet nie udawali, że współpracują. Nikt nawet nie odwiedził jego miejsca zamieszkania w Holandii. Ze strony holenderskiej nastąpił całkowity brak współpracy. Nie wiem, gdyby rzeczywiście ten wyrok wynosił przynajmniej te 3,5 roku, co i tak jest wyrokiem kryminalnie wręcz niskim za takie czyny, to może inaczej by na to spojrzeli. Ja tam 1,5 roku to tam pies to trącał. Co się będziemy za 1,5 roku z jakimś dziadkiem uganiać? Tak myśleli Holendrzy, ośmieszając polski system sprawiedliwości i polskie sądy. Polski sąd może sobie wydawać nakaz aresztowania, może sobie wydawać prośby o to, żeby go oni przechowali w więzieniu, ten wyrok tam odsiedział. A im to lata. Nie. I co nam zrobicie? Przedawnienie wykonania kary upłynęło w 2020 roku. Kim tak naprawdę był holenderski Antonius? Jakich innych przestępstw się dopuścił, o których my nawet nie wiemy? Jaki był jego prawdziwy cel mieszkania w Polsce? Kto się z nim kontaktował z zachodniej Europy? Jakie materiały on wysyłał lub produkował dla klientów z zachodniej Europy? Kogo skrzywdził w swoim życiu? Niekoniecznie w Polsce tylko. Co z Holandią? On miał 62 lata, kiedy go złapali. Nie zaczął nagle w tym wieku. To człowiek, który przedstawia wszelkie oznaki typowego pedofila. I polski sąd, polskie sędzia go usprawiedliwia. Że tam robienie zdjęć obcym dzieciom nago to tak jakby robienie zdjęć do albumów rodzinnych. To się w pale nie mieści. Niestety, wyrok zapadł, nie wykonano go, sprawiedliwości żadnej. Nie wiemy jak naprawdę jaka skala zła była wyrządzona przez Toniego. Z Polski sobie można bimbać, nie zwracać uwagi na to, co ich sądy do nas mówią. I w ogóle to można przyjeżdżać z zachodniej Europy, molestować polskie dzieci i spoko. Jeszcze ci dadzą paszport i pozwolą wyjechać. Naprawdę ta sprawa i najbardziej mnie chyba zbulwersowała z tych opowiadanych już tutaj na moim kanale z serii Kryminalne Kielce. To jest coś niewyobrażalnego. Absurdalne. Zło, które wyrządził Toni, było ogromne. A konsekwencje? Jakie konsekwencje? Żadne.